Słyszałeś o tej polskiej grze? Karakow. Że Kraków? Eksploruj zapomnianą krainę, spinaj się po budynkach, oglądaj scenerię i wchodź w interakcję. Co to za wygenerowane w A I graficzki? Media Michał Bańka, R P G Media Michał Bańka, free to play, za darmo. Co? Co tu się dzieje? To se ktoś zrobił taki projekt po prostu i udostępnił za darmo? To na asetach jakiś, tak? Na razie nic nie wynika, moi drodzy, <laughs> niestety z tej gry. Po prostu chłop se chodzi. Nie no, niesamowity gameplay. Chodzi koło domku. Czyli co, w grze można biegać. To dobre jest. Znaczy, okej, roz... bo to jest za darmo, wiesz, to jest takie umiejętności ktoś swoje chciał pokazać, że zrobił gierkę i działa na przykład. Tylko że to nie jest taka pełnoprawna gierka chyba, no bo nie wiem, no <laughs> kurwa. I powiedzcie mi tak, kto was, kto, kogo zaintrygowała ta gra po zobaczeniu trailera? Nie chcę teraz tego twórcę tej gry tutaj jakoś, jakoś, żeby się nie poczuł jakiś smutny czy coś, ale no... Eksploruj zapomnianą krainę, wspinaj się po budynkach, oglądaj scenerię, wchodź w interakcję z bohaterami niezależnymi oraz otoczeniem, aby odkryć sekrety, więcej zabawnych faktów najnowszej kampanii ba- Aha! Baniak Baniaka! To jest od Baniaka? Ty, widzowie, a to nie jest kurwa, że on to zrobił specjalnie pod to, żeby mu ułatwić jego sesję R P G i on będzie korzystał z tego? To nie jest po to? On chyba będzie w tym po prostu prowadził i pokazywał widzom. No to to ma sens, ale to ma tylko wtedy sens, że on stworzył, ktoś mu albo ktoś na jego zlecenie stworzył taką grę, która jest silnikiem i tłem pod jego sesję R P G. Na przykład idziemy przez las i, on, i oni to pokazują, idziemy przez las, co robimy, nie? I on na przykład będzie miał może jako admin możliwość zespawnowania czegoś do gry. To ja to jedyny sens widzę w tego w takim razie, ale to by, to by mogło się sprawdzić. No problem jest taki, że to takie puste się wydaje. Jeden domek stoi, nie? Nie, będzie tam fabuła, która nawiązuje do jego sesji R P G.
Sorry, no, za mało gry w grze. To jest projekt dla bardzo specyficznego grona osób. Po pierwsze, jesteś fanem jego sesji R P G, to może cię to zainteresuje. To nie jest duże grono. On ma odbiorców oczywiście, ale to nie, jakby na skalę na Polski to nie jest dużo ludzi. Albo kurwa, sam lubisz s-, s-, robić R P G, w sensie nie robić, tylko uczestniczyć w sesjach R P G. Może cię to zainteresuje. Ogólnie dla nerdów, tak jak napisałeś, tak, dla nerdów.